Bardzo ciężki bój, ale wywozimy 3 punkty.
Oczywiście nieważny był styl wygranej, a punkty, żeby w końcu przełamać tą złą pasę na wyjeździe i wrócić do Gliwic z punktami. To się dzisiaj udało. Potrafiliśmy odwrócić wynik na naszą korzyść. Wiadomo, że pierwsza bramka stracona utrudnia trochę grę, ale drużyna pokazała charakter i pokazało to, że każdy, kto wchodzi, jest ważnym elementem, że mamy dobrą, bardzo dobrą kadrę i potrafimy odwrócić losy meczu i wygrać to.
Czy mieliście w głowach to, że ostatni wygrany mecz to był w listopadzie z Podbeskidziem, czy nie miało żadnego to wpływu na was?
Gdzieś podświadomości to tylko dodatkowo zmobilizowało każdego z nas, że to jest ostatnia kolejka, wiadomo, jaki jest układ tabeli i potrzebowaliśmy tych punktów, aby się umocnić trochę, wiadomo, już nie w pierwszej ósemce, ale w tej drugiej.
Który moment był najcięższy w tym meczu dla was?
Myślę, że ta stracona bramka może trochę podcięła nam skrzydła, ale szybko udało się wyrównać i to też nam bardzo, bardzo dodało sił i w przerwie powiedzieliśmy sobie, że musimy wyjść i szybko strzelić bramkę, żeby odwrócić los spotkania. Udało się.
To było dla nas bardzo trudne spotkanie. Walczyliśmy dużo, bo bardzo ciężko walczyliśmy. Zdobycie tych trzech punktów jest dla nas bardzo ważne.
Pero ¿cuál momento era más difícil para vosotros?
Górnik Łęczna grał bardzo dużo długimi piłkami, mają zawodników, którzy są bardzo dobrzy, jeśli chodzi o walkę w powietrzu, ale udało nam się sprostać temu wyzwaniu, no i wyjeżdżamy ze zwycięstwem.